W komunikacie wydanym na stronie internetowej ligi czytamy, że wrocławski klub w wymaganym terminie nie złożył odwołania od decyzji, która już wcześniej nie przyznała mu licencji na grę w Ekstraklasie. 27 lipca zarząd Polskiej Ligi Koszykówki zdecydował się na taki krok w stosunku do trzech klubów: Trefla Sopot, Kotwicy Kołobrzeg i właśnie Śląska. Dwie pierwsze drużyny odwołały się od tego werdyktu i uzupełniły brakujące dokumenty, natomiast klub z Wrocławia w wymaganym terminie 7 dni takiego odwołania nie złożył, informuje liga. W wypadku Śląska odmowa wydania licencji wynikała z przedłużających się formalności związanych z przekształceniami własnościowymi koszykarskiej spółki. Sytuacja wrocławskiego klubu obecnie jest dramatyczna. Klub bowiem według przepisów wyczerpał wszelkie proceduralne i regulaminowe możliwości uzyskania licencji na grę w Tauron Basket Lidze w nowym sezonie. Ostatecznie w Ekstraklasie ma więc zagrać 12 zespołów. W Śląsku wierzą natomiast, że zespół wystąpi w Ekstraklasie. Klub twierdzi, że wszystkie dokumenty zostały wysłane pocztą w wymaganym terminie. Sprawą zajmują się teraz prawnicy Przemysława Koelnera.